A wiecie, czemu guzik był w brązie w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące czternastego? Bo dziewczyny lubią brąz. <laughs>
<laughs> Znaczy, że również dziewczyny lubią gówno. <laughs> Tak samo mądre, prawda?
Niektóre może tak.
Pięć zadań, dziesięć kurwa minut.
Nikogo to nie obchodzi.
Siemanko, byki.
Piotrek.
Ale stary, jaką ty masz rolę teraz, jak grasz?
Ja jestem czarodziejem.
Zaczarować?
Ej, masz flesze.
No tak,
To jest kombinator.
Mam umiejętności magiczne i napierdalam jakimiś kurwa piorunkami.
Napierdalam różką, a bo jest druidem, a kolega wali mieczem, bo jest knightem.
Z Aksa wali, kurwa, nie.
A ja jestem druidem, walę z różki.
A dwie piorunki,
You're a wizard.
I'm a what?
A wizard, Harry.
Suck my p***.
A Piotrek grał w Tibie.
A i kurwa szacun.
Tak się poznaje swoich ziomeczków z ulicy.
Kurwa szacun.
Tak się poznaje ziomeczków z ulicy.
Ja jestem czarodziejem.
Dawaj!
Uciekaj.
Heal, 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 heal!
Jaki, jaki spóźniony heal!
Stary, ale i tak nic im nie zrobimy, bo oni są twardzi jak zasady na łokietka, nie?
Kipi, dawaj, bo kogo mam bez flesza? Kipi, chodź!
Znaczy, ja bym wbił, nie?
Kipi, chodź!
Ale jak sam wspomniałeś, jestem trochę za słaby.
Ja pierdolę, no chodź, jesteś O P, jesteś takim kurwa lisinem, jakiego matka kurwa chciała być, mieć za syna. Chodź!
Za lisyna!
Za lisina.
Blokiem się przejmowało.
O, piesek!
Ale trafiłem! Bo dziewczyny lubią...
O, piesek! Ja już darłem pysk taki biegą tarcza, kurwa. I on nie żył. Ty jesteś prosem, człowiek. Jaki pros? <laughs> Jaki pros?
O co chodzi? O Jezu, guzik jest niezwykły. Teraz jakiś chory flash hook poleci.
A, prawie zrobiłem creepa.
Good job!
<laughs> Było tak blisko.
Ja jestem czarodziejem. Zamknij japę, kurwa, w smrodzie, czaisz?
Żeś go kurwa pojechał, smrodzie. Ja pierdolę, ja bym się zamknął w sobie chyba na pół miesiąca. Wypierdalaj stąd.
Ja wezmę to, brońcie to tylko.
Pierdol ekipa.
Dawaj się dalej, dawaj się dalej, nie zostaje cały czas. Nie pikajtuj go. Tuż ty skillami. Kurwa, uciekaj, spierdalaj stąd, typie. Slowuj go, slowuj go z autoataku.
Teraz uciekamy, uciekamy, uciekamy chyba.
Jaki dżuki.
Ja jestem czarodziejem.
C I A chce zrzucić polityków P O nad Koreą Północną, żeby rozłożyli kraj od środka.
To nie jest takie głupie.
A summoner has disconnected. Defeat.